Dzień dobry, witam na webinarze SNP Wyzwania zarządzania efektywnością pracowników. Jak sobie z nimi poradzić przy pomocy SuccessFactors Performance and Goals. Sesję poprowadzi nasz ekspert Michał Szymaczek. Zanim przekażę głos ekspertowi, kilka słów na temat SNP Poland. Wdrażamy rozwiązania IT dla HR już od ponad 20 lat. Wcześniej jako BCC, od 2 lat jako SNP Poland. Oferujemy naszym klientom pełen zakres rozwiązań do zarządzania kapitałem ludzkim od kadry i płac po funkcję miękkiego HR. Bazujemy w naszych wdrożeniach na systemach SAP, SAP HR, a od kilku lat również SuccessFactors. Wdrażamy także autorskie dodatki do systemów SAP, jak SNP PPK i BHP. Oferujemy też własne rozwiązania HR, takie jak platforma zarządzania czasem pracy SNP eTime czy portal samoobsługi pracowniczej BeOffice. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i przekazuję głos Michałowi.
Witam Państwa ponownie. Tym razem w tej sesji już się przenosimy do obszaru funkcjonalności miękkich wspieranych przez nowe rozwiązanie SAP SuccessFactors. Chcę się z Państwem podzielić kilkoma przemyśleniami na temat wyzwań w zarządzaniu efektywnością i jakąś tam próbą propozycji, jak sobie z nimi poradzić. Ja może wyłączę kamerę, żeby nie utrudniać przekazu. O, i możemy przejść do właściwej części. Ok, zarządzanie efektywnością no potocznie jest rozumiane jako wytyczanie celów i oceny pracownicze. Tak jest potoczne rozumienie. Ale mamy jakiś problem w organizacjach z tym zarządzaniem efektywnością. Możemy powiedzieć, że przechodzimy co roku rodzaj rytuału. Można go porównać do teatru kabuki, gdzie ważny jest formalizm, symbolizm, abstrakcja, oddalenie od racjonalności. Oczywiście, o ile w przypadku sztuki jest to interesujące i ma sens, no w przypadku zarządzania efektywnością pracowników nie za bardzo. Ja Państwu pokażę taką nieco przerysowaną historię. Ona jest przerysowana, ale myślę, że wielu z nas znajdzie jakieś swoje wątki. No i potem spróbuję poradzić, co z tym fantem mamy zrobić. Wyobraźmy sobie, że mamy styczeń tego roku i kierownicy w naszej organizacji dostają taką przypominajkę z działu HR, no o tym, że miesiąc styczeń, luty to są miesiące przeprowadzenia ocen rocznych i też miesiące, w których trzeba wytyczyć cele na obecny rok.
No, kierownicy dostają to przypomnienie, większość z nich nie zaglądała do arkuszy ocen i arkuszy celów, które wytyczyli swoim pracownikom rok temu. Większość z nich też nie reaguje na tego maila, dopiero kolejny e-mail, który już przychodzi w połowie lutego, że właśnie ostatni dzień lutego to jest ten termin ostateczny, powoduje, że no, kierownik umawia się z pracownikiem na ocenę okresową czy ocenę roczną. No, dla pracownika jest to też jakiś szok. Luty jest często ciężkim miesiącem, gdzie ludzie są skoncentrowani na innych tematach. No, pracownik też nie pamięta za bardzo swoich celów, które miał wytyczone rok temu. No, pamięta przynajmniej jeden wynik finansowy, który wpływa na premię roczną. No, na godzinę przed umówionym spotkaniem pracownik szuka intensywnie arkusza z zeszłego roku i buduje sobie w głowie taki wywód dowodowy, jak to zrealizował te roczne cele postawione bardzo dawno temu. Dochodzi w końcu do tej rozmowy kierownik-pracownik. No, ta rozmowa nieszczególnie się klei, bo kierownik no, posługuje się taką pamięcią krótką, czyli przywołuje jakieś wydarzenia z ostatniego miesiąca, dwóch, które gdzieś tam w głowie miał, natomiast być może nie uwzględnił pewnych wydarzeń, czy nawet osiągnięć aktywności pracownika z wcześniejszych okresów. No, pracownik jest zdemotywowany. Poza tym kierownik wytycza cele pracownikowi, nie daje mu szansy pracy nad tymi celami, to znaczy to nie jest dyskusja, nie jest dialog, to jest po prostu wskazanie celu do realizacji, no bo inaczej to nie mogłoby się odbyć, tak? Mamy mało czasu i pracownik dostaje na twarz cele do realizacji w przyszłym roku. Co więcej, w marcu przychodzi pandemia, to wszyscy znamy, i pytanie, czy organizacje, które zadały cele pracownikom przed pandemią, czy zreflektowały się i zmodyfikowały te cele, być może anulowały teraz w czasie pandemii, tak? Bo niektóre w zasadzie są już z definicji nie do zrealizowania. Tak? Mieliśmy lockdown, zmieniło się wiele rzeczy, więc niektóre cele nie będzie można zrealizować. Jeżeli jeszcze te cele są powiązane z jakimś systemem premiowym i one nie zostały zmienione, no to cała ta sytuacja może mieć dewastujący wpływ na morale pracowników. Zatem cała ta historia nam pokazuje, że mamy tutaj szereg problemów. No, kierownik odbywa rozmowę z pracownikiem, taką ważną rozmowę raz na pół roku, raz na rok. Kierownik posługuje się krótką pamięcią, tak, przywołując osiągnięcia pracownika. Praktycznie pracownik nie jest zapraszany do dyskusji na temat celów. Poza tym chyba wszyscy nie wierzymy, że cele wyznaczone na początku roku mogą być aktualne przez cały rok. Tak? No, manifest Agile podkreśla, że powinniśmy się skupić na reakcji, na zmianę, na to, co się dzieje, niż trzymać się kurczowo planu. No tak jest z celami. Te cele być może będą ważne przez kwartał, ale już może za 6 miesięcy będą zupełnie nie na miejscu. No i ta nieszczęsna pandemia, która wiele zmienia. Oczywiście są organizacje, które przewartościowały to podejście w obliczu pandemii, ale też wiele organizacji pozostawiło ten proces bez zmian i cele bez zmian. To, co Państwo tutaj widzą, to wybrane logosy firm, które zrezygnowały z ocen rocznych i z takiego procesu wyznaczania celów i oceniania. Część z tych firm przeprowadziła badania wewnętrzne, które pokazały, że zwrot z inwestycji takiego procesu oceny jest nieznaczny i nie uzasadnia czasu i energii poświęconego właśnie tym ocenom rocznym. Poza tym badania pokazały, nie tylko te wewnętrzne, ale też badania niezależne pokazały, że takie oceny, w których posługujemy się skalami liczbowymi, również wpływają negatywnie na morale pracowników. Takie też spotkania roczne są często bardzo stresujące i zbyt mocno angażują i czasowo, i emocjonalnie zarówno kierowników, jak i pracowników. I to są przykłady firm, które już takiego systemu nie mają. Te firmy odeszły od systemu tych rocznych ocen na rzecz takiej stałej rozmowy z pracownikami, takich touchpointów, częstych interakcji kierownik-pracownik, tak, i częstych rozmów na temat celów, na temat osiągnięć, na temat aktywności. Co więcej, ja wybrałem te logosy, żeby pokazać Państwu, że wiele z tych firm to są firmy, które doradzają klientom również w HR-ze, zatem ten krąg organizacji, które rezygnują z ocen rocznych, się poszerza, tak? No bo doradcy takie rozwiązania rekomendują, żeby rezygnować z tych ocen rocznych. No oczywiście nie zawsze jest to możliwe. Czasem możemy powiedzieć, że na przykład w publiku W niektórych organizacjach takie oceny roczne znajdują uzasadnienie, tak, muszą być transparentne i tak dalej. Mamy różne układy zbiorowe, czy też systemy premiowe są związane z jakimiś ocenami, więc być może w niektórych organizacjach od tych ocen rocznych nie odejdziemy. Ale jest rozwiązanie, że ten proces, nawet jeżeli on u nas będzie i mimo że on jest nieefektywny, są rozwiązania, które mogą nieco radykalnie zmienić tą interakcję pracownik-kierownik. Ok, no ja pokażę Państwu za chwilę, co możemy zrobić z takim zarządzaniem efektywnością pracowników przy pomocy SuccessFactors. Ja myślę, że to, co przede wszystkim powinniśmy zmienić, to zrezygnować z tego lusterka wstecznego, jakim są te systemy ocen, bo proszę zauważyć, że podczas takiej oceny półrocznej czy rocznej my się skupiamy na przeszłości. Czyli już jest często za późno, żeby skorygować kurs i rozpatrujemy przeszłość, natomiast niewiele mówimy o przyszłości. Zatem powinniśmy tak skonstruować tą interakcję z pracownikiem, żebyśmy byli skoncentrowani na zwiększaniu efektywności teraz i w przyszłości. Poza tym powinniśmy sprawić, żeby te cele, które dajemy pracownikom, były zwinne, tak, żeby one były adekwatne do otoczenia. I wreszcie, to jest bardzo ważne, powinniśmy wymusić proaktywność na kierownikach i pracownikach. To zarówno pracownikowi, jak i kierownikowi powinno zależeć na tej interakcji, na tej ciągłej rozmowie o celach i o efektywności. Żeby nie wyglądało to tak, że właśnie dział HR jest inicjatorem tych wszystkich interakcji i raz na jakiś czas przypomina nam w mailach czy telefonicznie, że mamy zaległość, nie przeprowadziliśmy oceny, czy nie zdefiniowaliśmy celu. Ok, ja może teraz zaloguję się do systemu Demo SuccessFactors. Posłużę się tutaj takim użytkownikiem o słowiańskim nazwisku Jeff Hill i pokażę Państwu, jak narzędziem możemy wesprzeć to zarządzanie efektywnością. Ja nie będę może się skupiać na tradycyjnych ocenach. Oczywiście te tradycyjne oceny, arkusze ocen, workflow z tym związany, on też może być wsparty bardzo ładnie przez SuccessFactors, natomiast chcę pokazać to, co tak naprawdę wprowadza, wnosi zmianę w zarządzaniu efektywnością pracowników. Ja tutaj jestem pracownikiem, ale też jednocześnie kierownikiem, ale to, co widzą pracownicy, będzie bardzo podobne do tego, co widzi kierownik. Oczywiście kierownik widzi trochę więcej, tak, bo widzi też dane podległych osób, natomiast to, co teraz pokażę, będzie udziałem też każdego pracownika. No po pierwsze cele.
Te cele, które ewentualnie niektórzy będą oceniać za rok czy za pół roku, te cele do formułowania tych i edycji tych celów jest zaproszony pracownik. Ja jako ten Jeff Hill mogę edytować i pracować z tymi celami. Mam tu podobne uprawnienia jak mój przełożony. Zarówno przełożony, jak i ja możemy tutaj wprowadzać zmiany. Czyli jako pracownik mogę na przykład dodać nowy cel, mogę zmienić cel, który już został wcześniej do mnie przypisany. Co więcej, mogę tu definiować cele publiczne albo prywatne. Na przykład publiczne mogą być rozumiane jako cele dostępne też dla mojego kierownika, a prywatne to takie, do których dostęp będę miał tylko ja. Tak? Ja mogę sobie zadawać jakieś cele w tym planie celów. No dobra, to są cele i te cele w ten sposób, jeżeli one rzeczywiście są dostępne do edycji dla kierownika i pracownika, one mogą być dyskutowane i one są po prostu zwinne, tak? Zmienia się sytuacja, zmieniamy cele. Mogę usuwać cele, mogę je zmieniać, mogę edytować, dodawać nowe. Ale to jest proces definiowania celów. No jedyna zmiana jest taka, że rzeczywiście zapraszamy pracowników, jedyna zmiana w stosunku do standardowego procesu, że zapraszamy też pracowników do pracy nad tymi celami i definiowania ich. Natomiast to, co wnosi dużą zmianę, to jest coś, co w SuccessFactors nazywa się Continuous Performance, tłumaczone jest jako zarządzanie efektywnością albo wydajnością, ja je nazywam coachingiem. To jest funkcjonalność, za pomocą której ja, jako ten Jeff Hill, mogę rejestrować różnego rodzaju aktywności, czyli jeżeli będę chciał dodać jakąś aktywność, mogę ją tutaj zdefiniować i mogę ją powiązać z celem, który mam zdefiniowany, który pokazywałem wcześniej w tej zakładce związanej z celami. Mogę też tą aktywność skojarzyć z celem rozwojowym. Ten plan rozwojowy jest zupełnie czymś innym, o tym będę mówić na innej sesji. Natomiast jest taka możliwość, że ja kojarzę, że możliwość kojarzenia aktywności z danym celem. Mogę też rejestrować osiągnięcia. Te osiągnięcia również będą kojarzone z celami czy z aktywnościami. Co więcej, mogę prosić o informację zwrotną innych pracowników. Jeżeli zażądam jakiejś informacji zwrotnej, mogę wskazać osobę, od której chcę mieć tę informację zwrotną. To może być dowolna osoba w organizacji. Mam tutaj jakiś szablon też komunikatu, który pójdzie do tej osoby. Jeżeli taką informację zwrotną dostanę, to mogę zdecydować, czy ta informacja będzie widoczna dla mojego przełożonego, czy nie. To jest taka sprytna funkcjonalność, która nas ma trochę ośmielać i zachęcać do pytania o informację zwrotną, nawet jeżeli ona by była nie do końca taka, jakiej byśmy oczekiwali, to znaczy nie do końca pozytywna, tak? Jeżeli nie chcę, to ona będzie niewidoczna dla mojego przełożonego. I co więcej, ja jako ten Jeff Hill, jeżeli będę rejestrował różnego rodzaju aktywności, Mogę też, o, może wejdę do podległego pracownika, bo tu mam też swój zespół i mogę zaglądać i oglądać osiągnięcia i aktywności mojego zespołu. Mogę komentować czy dawać informację zwrotną pod daną aktywnością. Tak, czyli na bieżąco pracownik dostaje informację zwrotną. Jeżeli coś zarejestrował, być może skojarzył tą aktywność z celem, ja mam szansę się wypowiedzieć, mogę właśnie skorygować kurs, jeżeli mam jakieś uwagi, mogę nawet po prostu potwierdzić, że świetna robota, tak, coś pracownik fajnego zrobił. Ja myślę, że to jest cenne, szczególnie dla młodego pokolenia, które też liczy na to potwierdzenie, tak jak liczymy na lajki w mediach społecznościowych, no to ta potrzeba, szczególnie w pokoleniu milenijnym czy jeszcze młodszym jest bardzo duża, więc taka informacja zwrotna może być tutaj udzielona. Co więcej, ja mogę zaplanować spotkanie za pomocą tej aplikacji z podległym pracownikiem i ustalić wcześniej oczywiście tematy, czy discussion topics, te tematy, które będę chciał przedyskutować. I to wszystko znajdzie się w tej aplikacji. Gdybym chciał kiedyś podsumować efektywność pracownika, no to tę całą historię będę tutaj miał. Czyli zapominamy już o tej krótkotrwałej pamięci, tak, mamy całą historię osiągnięć aktywności pracownika. Poza tym na bieżąco mogę dawać informację zwrotną pracownikowi. Oczywiście ta funkcjonalność jest też dostępna w aplikacji mobilnej, czyli za pomocą smartfona też mogę dawać informację zwrotną czy rejestrować aktywności. I jedna też bardzo ważna rzecz, to w momencie zalogowania do SuccessFactors dostaję tutaj na czerwono informację, że powinienem jak najszybciej umówić spotkanie z pracownikami. Czyli możemy skonfigurować tak system, by wymuszał na nas, czy przypominał nam, że jednak te spotkania face to face są potrzebne. Czyli gdy wejdę sobie w ten kafelek, to mam informację, że mam zaległe spotkania. No tutaj akurat tragicznie te zaległości wyglądają, ale to jest system demo. Mogę stąd bezpośrednio wejść do aktywności tego pracownika, obejrzeć jego osiągnięcia, informację zwrotną i tak dalej i zaplanować z tego poziomu spotkanie z pracownikiem. Zatem cały czas zarządzamy tą interakcją z pracownikiem. Zarówno pracownik ma szansę być tutaj proaktywny, jak i kierownik. Ok, no, jeśli chodzi o system, to tyle, co w tej krótkiej sesji chciałem Państwu pokazać. No, zachęcam Państwa też do lektury książki Samuela Kelberta To jest książka, w której no, on bardziej radykalnie się rozprawia z ocenami okresowymi. Myślę, że znajdą tam Państwo wiele ciekawych wskazówek. Oczywiście no, prawda jest taka, że nie wszędzie z tych ocen okresowych można zrezygnować i trzeba je oczywiście wesprzeć narzędziem, ale zachęcam do wprowadzenia takiego narzędzia do stałego zarządzania efektywnością pracowników, narzędzia, które pokazywałem przed chwilą. No cóż, to dziękuję Państwu za udział w tej sesji. Za chwilę, za kilkanaście minut będę mówić o rozwoju pracowników i o tym, jak możemy zaangażować pracowników w planowanie ich rozwoju, czyli będzie to ciąg dalszy tej miękkiej części SuccessFactors. Zapraszam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.